Cześć, nazywam się Daniel Lubowiecki, ten podcast to Strzelczyk i Lubowiecki Prawo Nieruchomości i dziś z panem profesorem Ryszardem Strzelczykiem porozmawiamy o bardzo ciekawej instytucji, jaką jest rękojmia wiary publicznej ksiąg wieczystych.
Lubowiecki Nieruchomości, eksperci w sprzedaży mieszkań, domów i działek na Mazurach.
Panie profesorze, no dosyć enigmatycznie to brzmi. Dzień dobry. <laughs>
Dzień dobry, witam pana doktora. Dzień dobry państwu.
Wyjaśnimy to, to w takim razie.
No, to jest instytucja, która jest oczywiście związana z księgami wieczystymi, tak jak mówi, jak sama nazwa mówi, rękojmia wiary publicznej księgi wieczystej. Co to znaczy ta wiara publiczna księgi wieczystej?
Mhm.
To, to, to jest ta rękojmia, jaką, czyli jak gdyby gwarancja, jaką daje ta, ta księga wieczysta.
Mhm.
To jest instytucja, powiem szczerze, genialna, naprawdę bardzo, bardzo przydatna, dlatego że ona zapobiega konieczności przeprowadzenia, to się w prawie nazywa taki dowód diabelski, który polega na tym, taka probatio diabolica, dowód diabelski, który po, polega na konieczności, konieczności przeprowadzenia dowodu na okoliczność kolejnych nabyć nieruchomości od, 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 od tego pierwotnego nabycia, czyli od, od Adama i Ewy.
Mhm. Mhm.
No, czyli jak ja kupuję od kogoś nieruchomość, no to w, w prawie cywilnym jest ogólna zasada, że ona się nazywa nemo plus iuris, czyli to jest zasada, która mówi o tym, że nikt nie może przenieść więcej prawa niż sam posiada. Czyli ja nie mogę sprzedać panu Pałacu Kultury, bo ja go nie posiadam. Ja nie mam tego prawa. Ja nie jestem właścicielem Pałacu Kultury, więc nie mogę go panu sprzedać. Prawda? I teraz, <clears throat> czyli nikt nie może przenieść na kogoś więcej prawa niż sam posiada. W związku z tym, jeżeli ja kupuję od kogoś nieruchomość, to powinienem się upewnić, że ten ktoś jest właścicielem, czyli że prawidłowo nabył. No dobrze, no to ten ktoś nabył od poprzednika swojego. No ale wtedy powinienem sprawdzić, czy ten poprzednik prawidłowo nabył.
I tak czasami można w nieskończoność szukać dalej, tak.
I tak powinienem do, aż, aż, prawda, aż do tego pierwszego nabycia, które mogło być sto pięćdziesiąt lat temu.
Mhm.
No kto to jest w stanie, kto to jest w stanie yy, sprawdzić? Natomiast no, na przykład w systemie prawa amerykańskiego tam, tam są takie firmy, które się nazywają Title Research Company. To są firmy, które sprawdzają tytuł prawny i one właśnie badają, ponieważ no, nie ma takiej instytucji jak rękojmia wiary publicznej Księgi Wieczystej.
Mhm.
Jeszcze zależy w jakim stanie, ale co do zasady nie ma. W związku z tym no, są firmy, które badają ten tytuł, tytuł, tytuł od poprzednika, no aż najdalej jak się tylko da.
Mhm. Mhm.
Natomiast rękojmia wiary publicznej Księgi Wieczystej, tam artykuł piąty ustawy o księgach wieczystych, on mówi, że treść Księgi Wieczystej przemawia na korzyść tego, kto dokonał czynności według, według tej treści.
Mhm.
Czyli innymi słowy, Jeżeli nabywam od pana nieruchomość i sprawdzę w księdze wieczystej, że pan jest wpisany jako właściciel,
Mhm. A ja nie byłem właścicielem, to i tak pan skutecznie stanie się właścicielem nieruchomości.
tak jest, to nawet jeżeli by się okazało później, że pan tym właścicielem nie był, bo pan jest wpisany przez omyłkę, albo był jakiś akt notarialny, który, który...
Mhm. No tak, mogłoby się okazać, że faktycznie do, zostałem do księgi wieczystej gdzieś przez omyłkę wpisany, prawda? Zorientowałem się, że taka omyłka zaszła i poszedłem, chciałem wykorzystać tą sytuację.
No więc właśnie, więc jeżeli ja nabędę to od pana, a nabędę to w dobrej wierze, prawda?
Mhm.
Czyli nie wiem, że pan jest niewpisany, bo w dobrej wierze jest ten, kto, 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 kto nie wie, że ta treść księgi wieczystej jest niezgodna z rzeczywistym stanem prawnym, albo kto z łatwością nie mógł się o tym dowiedzieć, więc jeżeli tego nie wiem, jeżeli to nabycie nastąpiło odpłatnie, czyli ja to nie dostałem za darmo, tylko, tylko zapłaciłem, no to w takiej sytuacji chroni mnie, nade mną rozciąga parasol ta rękojmia wiary publicznej Księgi Wieczystej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli ja kupię od pana, a pan nie był właścicielem, ale był pan wpisany do Księgi Wieczystej i nagle ni stąd, ni zowąd przychodzi do mnie osoba trzecia, która mówi, no panie profesorze, pan kupił nieruchomość od pana Lubowieckiego, ale pan Lubowiecki nie był właścicielem, bo to są dokumenty, które mówią o tym, że był, pan Lubowiecki był nieprawidłowo wpisany do Księgi Wieczystej i ja jestem właścicielem.
Mhm. Mhm.
To ja mam prawo powiedzieć do tej osoby, no szanowny panie, bardzo mi jest przykro, że tak się stało, ale ja to nabyłem od pana Lubowieckiego, który był wpisany do Księgi Wieczystej, nabyłem w dobrej wierze, odpłatnie, więc chroni mnie rękojmia wiary publicznej Księgi Wieczystej, co oznacza, że moja chata z kraja, że to, to nabycie nastąpiło skutecznie, czyli skutecznie nabyłem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przy okazji warto, warto tutaj słuchaczom zwrócić uwagę na to, że ta instytucja, rękojmia wiary publicznej Księgi Wieczystej, łamie zasadę, o której mówiłem wcześniej, to, że nie można przenieść więcej prawa, niż się samemu posiada, bo pan przeniósł na mnie skutecznie własność nieruchomości, chociaż pan jej w ogóle nie posiadał, prawda?
Mhm. Nie byłem właścicielem. Mhm.
Czyli złamana jest, złamana jest ta zasada. Oczywiście nasuwa się pytanie, a co ma zrobić ten prawowity właściciel? No, ja mówię do niego, no to niech pan się zwróci do pana Lubowieckiego, ponieważ pan Lubowiecki dostał ode mnie całą cenę za nieruchomość, której nie był właścicielem, więc jest bezpodstawnie wzbogacony.
Mhm.
W związku z tym, no niech odda panu te pieniądze, niech pan idzie do sądu, byleby pan tylko do mnie się nie czepiał, bo ja skutecznie nabyłem.
Mhm. To też trochę dyscyplinuje tych faktycznych właścicieli, żeby no, czuwali, co tam w, w tych księgach wieczystych się dzieje, prawda?
Tak, no nawet, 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 tak, nawet, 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 nawet osoba, która nie ujawnia tej swojej własności w księdze wieczystej, a spowoduje jakąś szkodę z tego tytułu, to, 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 to może zostać na nią nałożona, nałożona grzywna właśnie w celu przymuszenia ujawnienia w księdze wieczystej tej, tej, tej swojej własności.
Czyli pilnujcie swojej własności trochę. Mhm. Mhm.
Ale chciałbym tylko taką rzecz powiedzieć, bo to jest najczęściej mylone To, to są najczęściej mylone dwa pojęcia, bo jak na pytanie, na czym polega rękojmia wiary publicznej księgi wieczystej, to bardzo wiele osób odpowiada, tak to rozumie, że rękojmia wiary publicznej księgi wieczystej polega na tym, że w księdze wieczystej wpisana jest prawda, że to, co jest wpisane w księdze wieczystej, jest zgodnie, jest zgodne z prawdą. I to jest niestety nieprawda, bo w księdze wieczystej może być prawda, ale w księdze wieczystej może być nieprawda. To, że w księdze wieczystej powinna być prawda, to jest zupełnie inna zasada niż zasada rękojmi wiary publicznej księgi wieczystej. Tylko to jest zasada domniemania prawdziwości wpisów w księdze wieczystej. Czyli domniemywa się, że to, co jest w księdze, prawo, które jest ujawnione w księdze wieczystej, jest zgodne z rzeczywistym stanem prawnym, a to, które jest wykreślone, ono nie istnieje.
To, które jest wykreślone, już nie istnieje. Tak.
Takie jest domniemanie, prawda? I to, ale to jest domniemanie, presumptio juris, domniemanie prawne, które może być obalone przez dowód.
Domniemanie, czyli pewne takie założenie, prawda, które mhm, może być zweryfikowane.
Takie założenie, prawda? Czyli dopóki pan jest wpisany w księdze wieczystej i ten, nazwijmy go pan Malinowski, który jest rzeczywistym właścicielem, to on może wystąpić do sądu wieczystoksięgowego i przedstawić dokumenty, że on jest właścicielem i sąd wieczystoksięgowy wykreśli pana na podstawie tych dokumentów i wpisze jego. Jeżeli on wykaże, że on jest właścicielem, a pan tam jest przez pomyłkę, przez niewykreślenie jakieś, to sąd wieczystoksięgowy wykreśli pana. Mhm. Natomiast jeżeli pan dokona zbycia na mnie, a ja to nabędę w dobrej wierze odpłatnie, to już nade mną jest rozciągnięty ten parasol i wtedy on już ode mnie nie może dochodzić no, zwrotu tej, zwrotu tej nieruchomości.
Mhm. No, to może powiedzmy o takich przypadkach, kiedy właśnie ten parasol nad pana głową się nie rozciągnie, czyli te takie przesłanki, które sprawiają, że ta rękojmia nie zadziała.
Jest kilka przepisów, tak, jest kilka przepisów, a konkretnie mówi o tym artykuł siódmy ustawy o księgach wieczystych i hipotece. On mówi, przeciwko jakim prawom nie działa rękojmia. No więc tak, nie działa przeciwko obciążeniu nieruchomości, który wynika z ustawy.
Mhm.
No bo jak ustawa obciąża nieruchomość, no to wiadomo, to, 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 to wpisane czy nie wpisane do księgi wieczystej obciążenie istnieje. Nie działa przeciwko e, e, służebności, która jest ustanowiona w drodze decyzji administracyjnej. Jak jest decyzja, no to wpisana czy nie wpisana, ta służebność y, rękojmia nie działa. Nie działa przeciwko służebności przesyłu.
Mhm.
Nie działa przeciwko e, służebności drogi koniecznej. Nie działa przeciwko służebności budynkowej.
Cześć, jeśli podoba Ci się ten film, to zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę. Miłego oglądania.
Ale muszę powiedzieć, że to są wszystko bardzo, bardzo logiczne wyjątki, no bo na przykład, a i nie działa przeciwko dożywociu.
Mhm.
Dożywocie to jest taka, to jest umowa, to jest przeniesienie własności nieruchomości w zamian, w zamian za dożywotnie utrzymanie.
Mhm.
Prawda? Czyli jeżeli jakaś babcia przyniosła na wnuczka własność nieruchomości, a on się zobowiązał, że ją będzie utrzymywał do końca życia, e, czyli to jest ta umowa o dożywocie i powinno się ją wpisać do księgi wieczystej, ale obliga nie ma i ona nie została wpisana do księgi wieczystej, a wnuczek sprzedał osobie trzeciej, to ta osoba trzecia będzie musiała utrzymywać do końca życia tę babcię, mimo tego, że w księdze wieczystej, jak kupowała od wnuczka, to, ta, to, to, to nie było tego wpisu tej babci, tego dożywotnika, czyli, czyli no, duże ryzyko, dlatego jak się nabywa nieruchomość, a gdzieś tam w tle widzicie Państwo, że, że, że ten sprzedający Wam nieruchomość nabył w drodze umowy o dożywocie, no to jeszcze trzeba, <laughs> tak, to się trzeba dowiedzieć wtedy, czy ta babcia to ona, czy ona jeszcze żyje i jak, w jakim zdrowiu, bo, bo, no bo wtedy przejmujecie na siebie obowiązek utrzymywania.
Mhm. Czyli duże ryzyko tutaj. A jeszcze gdzieś na łóżku babcia sobie leży. <laughs>
Nie działa ta rękojmia wiary publicznej przeciwko służebności drogi koniecznej, prawda?
Mhm.
Jeżeli, jeżeli ktoś ma przez moją nieruchomość służebność przejścia i przejazdu, ale jako drogę konieczną, ma, ma mieć zapewniony dostęp do drogi publicznej, ja tę nieruchomość sprzedam, to nawet jeżeli ta służebność nie była wpisana do księgi wieczystej, no to, to jemu ta służebność przy, przy, przysługuje i ten, kto nabył ode mnie, nie będzie chroniony, no bo inaczej ten, ten sąsiad no, z głodu by umarł, bo by nie mógł z tej nieruchomości swojej wyjść, chyba że helikopter ma i helikopterem by tam wyfruwał. W związku z tym przeciwko drodze służebności drogi koniecznej nie działa, no i nie działa również przeciwko służebności przesyłu, czyli jeżeli ustanowiłem służebność przesyłu, na przykład na, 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 na rzecz jakiejś gazowni, że gazownia mm, pociągnęła rurociąg i ma prawo się tam tym, tym, tym eksploatować tę rurę, to nawet jeżeli to nie jest wpisane do księgi wieczystej, a ktoś ode mnie kupi to, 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 to nie będzie mógł się zasłaniać ten kupujący i będzie musiał wpuścić tych pracowników tej gazowni, jak się będzie ta rura przeciekała i gaz się będzie unosił, to, to będzie musiał wpisać i nie zasłoni się rękojmią wiary publicznej Księgi Wieczystej.
Pociągnęła rurociąg. Mhm. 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 Mhm.
Ale poza tym, to poza tymi wymienionymi przypadkami, to ta rękojmia naprawdę bardzo, bardzo dobrze chroni.
Mhm. A jaki wpływ na działanie rękojmi wiary publicznej ksiąg wieczystych będzie miała e, sytuacja, że są wzmianki jakieś w księdze wieczystej, na przykład właśnie w dziale drugim?
Wzmianka wyłącza.
No.
Wzmianka, jeżeli zostaje złożony wniosek, bo trzeba wiedzieć, że artykuł dwudziesty dziewiąty ustawy o księgach wieczystych i hipotece, on mówi o tym, że, że, że ten wpis do księgi wieczystej, on jest skuteczny od chwili złożenia wniosku.
W związku z tym, jak wpływa wniosek do księgi, jakikolwiek wniosek do księgi wieczystej, zwłaszcza do działu drugiego, tam gdzie jest, gdzie jest własność, bo o księgach wieczystych sobie kiedyś osobno powiemy, prawda, ale księga wieczysta, tak dla przypomnienia, składa się z czterech działów.
Mhm. Mhm.
Pierwszy dział to jest opis nieruchomości i praw związanych z tą nieruchomością. Drugi dział to jest, to jest własność, kto jest tam właścicielem czy użytkownikiem wieczystym. Trzeci to są wszystkie obciążenia z wyjątkiem, z wyjątkiem hipotek, a czwarty dział to są hipoteki. Więc <clears throat> jeżeli wpłynie wniosek jakiś, na przykład do działu drugiego zwłaszcza, prawda, tam gdzie jest własność, to, no, to sąd wówczas robi wzmiankę o wniosku.
Mhm.
A jak to notariusz składa, to ona automatycznie się tam pojawia. I ta wzmianka o wniosku wyłącza tę rękojmię.
Mhm.
Czyli wiadomo, że tak, ta księga już nie jest wiarygodna.
Czyli w, czyli w księdze wieczystej pojawia się takie ostrzeżenie, że coś tutaj się zaraz zmieni, coś tu się dzieje.
Coś się zmieni, już nie...
Ten właściciel, który jest wpisany jako właściciel, wcale nie musi być już właścicielem, nie?
On, tak, ona już nie jest godna, godna zaufania, musisz to, musisz to sprawdzić. Uwaga, musisz to sprawdzić. I jeżeli tego nie sprawdzisz, no to robisz to na własne, na własne ryzyko, bo ten późniejszy wpis będzie miał moc od chwili złożenia wniosku, czyli wtedy, kiedy kupujesz, już to obciążenie istnieje.
Mhm. Mhm.
Mhm. I jeszcze może, może, może jedną rzecz, dwie rzeczy ważne trzeba powiedzieć. Rękojmia wiary publicznej, ona chroni ten stan prawny, który jest ujawniony. W związku z tym, co do zasady, nie chroni działu pierwszego, bo dział pierwszy, no to jest opis nieruchomości. Czyli jeżeli nabywamy nieruchomość i mamy w księdze wieczystej wpisane, że ta nieruchomość ma dziewięćset pięćdziesiąt metrów, a ona faktycznie ma dziewięćset trzydzieści metrów, to rękojmia nie sprawi, że dwadzieścia metrów tam przybędzie, prawda?
Nie sprawi, że będzie miał dziewięćset pięćdziesiąt. <laughs>
Bo to jest ten stan faktyczny w dziale, w dziale pierwszym ujawnione. I ostatnią rzecz, którą chyba warto też powiedzieć, to ja się tam niejednokrotnie od notariuszy spotykałem z takim, gdzie notariusze mówią, no ale tutaj chroni mnie rękojmia.
Mhm.
Rękojmia wiary publicznej, czyli sporządza jakiś akt notarialny, zajrzał notariusz do księgi wieczystej, no i, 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 i no sprawdził, że ktoś tam jest wpisany i już dalej nie bada tych dokumentów, bo mówi, że, że tutaj chroni rękojmia. Rękojmia chroni, ale rękojmia chroni nabywcę w dobrej wierze, ale nie notariusza, który sporządził akt notarialny no, niezgodnie z prawem materialnym.
Mhm.
Czyli jeżeli jest sytuacja taka, że w księdze wieczystej ktoś jest wpisany, ale na przykład został wpisany z pominięciem prawa pierwokupu, czyli ta czynność była nieważna i ten ktoś, kto jest wpisany, sprzedał dalej, no to ten, kto nabędzie, będzie chroniony rękojmią wiary publicznej Księgi Wieczystej, bo w dobrej wierze odpłatnie nabył od osoby wpisanej, ale nie notariusz, który tam nie dopełnił tych swoich obowiązków.
Mhm. Mhm. Ale nie notariusz.
Także tutaj notariusz musi być bardziej czujny, czujny niż przeciętny, niż przeciętny nabywca.
No, takim bardzo trudnym zagadnieniem jest mm, ustalenie, czym właściwie jest ta łatwość dowiedzenia się, prawda? W To jest, to jest bardzo skomplikowane zagadnienie.
Tak, to jest pewna klauzula generalna, prawda, bo tam przepis mówi, że w dobrej wierze jest, prawda, ten, który, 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 który nie wiedział, prawda, że ten stan jest niezgodny albo z łatwością tam nie, nie mógł się dowiedzieć, prawda, że mógł się dowiedzieć.
I co to, i to, co to znaczy, jak taki Kowalski, który nie jest prawnikiem, co to znaczy, że mógł się łatwo dowiedzieć?
I co? No,
Co on, co on mógł zrobić, jakie tu ta klauzula nakłada na takiego Kowalskiego, który nie jest prawnikiem, obowiązki? Co to znaczy? Łatwo mógł się dowiedzieć.
no, jeżeli jest sytuacja taka, że, że na przykład świadkami można by udowodnić, że on o czymś tam wiedział, prawda, albo jest jakiś, jakiś y, świadek, y, który y, no, słyszał, jak sprzedający mu, kupującemu mówił, wie pan co, tak naprawdę to y, tam jest obciążenie, tam, ale jest dożywotnik, ale nie został wpisany do księgi wieczystej, chociaż to by go nie chroniło, ale jest jakieś obciążenie, ale jest niewpisane.
Mhm. Mhm.
W związku z tym, no jak nie wpisane, to tak jakby to już w tym momencie wyłączona jest rękojmia wiary publicznej tego nabywcy.
W jak-, w jakimś orzeczeniu, w jakimś orzeczeniu spotkałem się z takim poglądem, że już sama taka sytuacja, kiedy na przykład kupuję mieszkanie, a sprzedający nawet nie daje mi dostępu do mieszkania, bo się okazuje, że tak naprawdę on nie jest faktycznym posiadaczem tej nieruchomości, że samo to już powinno we mnie wzbudzić wątpliwości.
Wzbudzić, tak, tak, tak.
No i tutaj już niezweryfikowanie tej sprawy mogłoby tutaj zadziałać na naszą niekorzyść.
Tylko, no tak, tylko że, tylko że w, no, w takiej sytuacji, jeśli będzie, będzie sprawa sądowa, no to tutaj sąd może różnie, to w zależności od tego, jakie jest, jest doświadczenie takie osobiste sędziego, to, to może być, no, może być różnie, może być.
No. A sędzia również może e, powiedzieć, że no, pan jako profesor prawa specjalizujący się w prawie nieruchomości miał większą łatwość e, dowiedzenia się na przykład, co tam e, i większe obowiązki na pana nałożył, tak?
No prawdopodobnie, prawdopod-, tak, prawdopodobnie w takiej sytuacji, jak na przykład stroną jest adwokat, albo, prawda, albo radca prawny, czy jakiś tam profesor, czy doktor habilitowany, czy doktor yy, nauk prawnych.
Mhm. Mhm. Miał pan dostęp do podstawy nabycia, dlaczego pan nie spojrzał?
Tak, to, to, no, to, że prawdopodobnie świadomość, świadomość takiej osoby jest, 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 no, taka prawna świadomość jest, yy, czy wiedza jest, jest, jest większa. No i mógłby to, mógłby to uwzględnić. W przypadku, gdyby to była umowa, gdyby to była umowa z, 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 z przedsiębiorcą, czyli jak jest konsument, przedsiębiorca, to wtedy tego się nie bierze, bo tak jak w przypadku na przykład umów tych o kredyty frankowe, to tam jest orzecznictwo, które mówi o tym, że ta wiedza, no ale to już nie, są, nie jest prawo nieruchomości, ale że, że bez względu na to, jaki zawód wykonuje ten kredytobiorca, no nawet jeżeli jest, nie wiem, pracownikiem banku e, czy bankowcem, to, to, to traktuje się, że on jest konsumentem i że jego wiedza jest no, zerowa, nazwijmy to tak w skrócie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale to już jest inna zupełnie dziedzina. Nie będziemy tutaj kłusować na obcym terytorium.
Mhm. <laughs> No właśnie.
No dobrze, myślę, że omówiliśmy, czym jest rękojmia wiary publicznej ksiąg wieczystych. Pokazaliśmy, jak dużą moc ma tak naprawdę ta instytucja, że to nie są żarty, że faktycznie można kupić nieruchomość od osoby, która nie jest właścicielem, a mimo to, tak jak pan to ładnie powiedział, nad nami rozkłada się taki parasol ochrony, który sprawi, że tymi właścicielami i tak się staniemy.
Tak jest.
Przy spełnieniu określonych <laughs> oczywiście tutaj przesłanek jeszcze, o których powiedzieliśmy w tym odcinku. No to co, panie profesorze, dziękuję za dziś.
Dziękuję bardzo, dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękujemy.